Nazywam się Monika Glosowitz. Pracuję na Wydziale Humanistycznym Uniwersytetu Śląskiego. Projekt Pamiętników Kobiet z Rodzin Górniczych narodził się w takiej inicjalnej, skromnej formie w połowie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I wtedy chyba nikt nie spodziewał się, że znajdziemy się na początku roku dwa tysiące dwudziestego czwartego z książką w ręce. dwadzieścia dwie panie zdecydowały się nam opowiedzieć swoje historie i to w bardzo różnych formach. Tego też się nikt z nas nie spodziewał. W tej książce znajdziecie Państwo między innymi tren żałobny, znajdziecie Państwo opowieści czterech, jeżeli nie pięciu pokoleń kobiet z rodzin górniczych, które układają się nam w dwie bardzo wyraźne linie narracyjne. Jedna z tych linii to jest linia, którą nazwałabym opowieścią o pracy w branży górniczej, opowieścią górniczek, a druga linia to, to jest opowieść matek, żon, przede wszystkim żon, ale też córek, sióstr, wnuczek górniczych, które opowiadają przede wszystkim o pracy w domu. W książce oprócz tych narracji słownych, narracji pisanych znajdują się bardzo różne zdjęcia czy materiały w zasadzie archiwalne. Jest to pokłosie drugiego etapu projektu, który miał formę wystawy, którą otworzyliśmy ósmego września zeszłego roku w Centrum Informacji Turystycznej w Czerwionce-Leszczynach, w takim przepięknym familoku, w którym zresztą do dziś mieszkają jeszcze rodziny górnicze.
Zajmuję się literaturą i tożsamością górnośląską po polskiej i po czeskiej stronie granicy i byłam zachwycona projektem Moniki o pamiętnikach kobiet z rodzin górniczych, bo on daje głos tym osobom, które w polskojęzycznej literaturze górnośląskiej tak naprawdę nie zaistniały, czyli kobietom. I też pokazuje nie tylko, że są żonami i matkami, ale że były też górniczkami, że były sprawcze, że działały w lokalnej społeczności.
Nazywam się Agnieszka Lniak. Jestem badaczką zajmującą się dźwiękiem i miałam przyjemność dołączyć do wystawy Moniki. Tej wystawie, która odbyła się na poddaszu, towarzyszyły moje nagrania. Nagrania pań, które zrealizowaliśmy przed, przed wystawą, na których to panie opowiadały o tym, co się dzieje na zdjęciach, jakie mają wspomnienia związane z tym miejscem. Niektóre z pań opowiadały po prostu swoją historię, czasem związaną z tym, co się znalazło w pamiętnikach. I w zasadzie praca przy tych nagraniach to dla mnie było, to dla mnie było zupełnie nowe doświadczenie, ponieważ ja do tej pory pracowałam z sonosferą, z dźwiękami otoczenia, czyli taką materią dźwiękową, która, która nie była głosem po prostu, a praca z głosem okazała się być czymś, co nie jest tylko pracą z dźwiękiem, ale też pracą z ludźmi.
rozmawianiem z nimi, przebywaniem razem. To był, to był zupełnie inny, inny charakter nagrań, które, niż te, które zdarzyło mi się do tej pory realizować. I, i te nagrania, te nagrania, które, które stworzyliśmy, stworzyłyśmy, one były puszczane podczas tej wystawy, podczas której na tym poddaszu, na którym notabene było bardzo gorąco, bo to był wrzesień, ale to jeszcze była pełnia lata, zgromadził się w zasadzie tłum. Tam było mnóstwo ludzi, było bardzo ciepło, dlatego też w zasadzie wszyscy, którzy tam byli, przede wszystkim widzowie, ale też panie, także my jako, jako osoby, które tworzyły tę wystawę, po prostu migrowałyśmy po tym familoku, ponieważ ta wystawa w Czerwionce była umiejscowiona w takim familoku, w którym znajduje się w zasadzie taka izba tradycji, takie małe mieszkanie, w którym, w którym jest rekonstruowane takie typowe śląskie mieszkanie. I w tymże mieszkaniu znajduje się od groma takich artefaktów, rodzinnych artefaktów, ale też na przykład instrumenty. I podczas wystawy doszło do takiej sytuacji, że jeden z panów, podczas gdy właśnie ten tłum, część chodziła na inne piętro, część wychodziła z budynku, jeden z panów, najprawdopodobniej był to mąż jednej z uczestniczek projektu, wziął akordeon, który był w tym mieszkaniu, wyszedł na zewnątrz i zaczął grać. I to był w zasadzie najciekawszy moment dla mnie tej wystawy. To było świetne doświadczenie, kiedy ja schodziłam w zasadzie z tego strychu, gdzie była wystawa, i spojrzałam przez okno, a tam wokół, wokół muzyka zgromadziła się w zasadzie grupa, grupa osób, która przy nim rozmawiała, która w zasadzie celebrowała ten moment. Ten instrument zaczął przechodzić z rąk do rąk, kolejni mężczyźni zaczynali na nim grać. I to mi pokazało, że w zasadzie zajmowanie się sonosferą to nie jest tylko praca z materią, jako taką materią dźwiękową, ale to jest też praca ze społecznością, która, która współtworzy, która słucha i która istnieje w ramach tej dźwiękosfery. To było świetne doświadczenie.
Znajdziecie tu Państwo zdjęcia z archiwów rodzinnych, z albumów rodzinnych, ale jest też, myślę, to ciekawostka, przepis na ogórki kiszone, jest przepis na rozetki, znajduje się tu też przedruk ulotki ze składem solanki dębieńskiej z zakładu odsolenia, odsalania wód dołowych, więc myślę, że ta książka jest, i takie było moje marzenie, żeby ta książka była materiałem atrakcyjnym dla bardzo różnych grup czytelniczych, nie tylko grup profesjonalnych czytelników i czytelniczek, ale też dla każdego, kto chciałby po nią sięgnąć.